Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś gościem Publicystyka T V jest pan redaktor Leszek Szymowski, którego, którego serdecznie tutaj witam.
Dzień dobry Państwu, witam pana redaktora.
Witam oczywiście na łączach. I kilka gorących pytań, dużo się dzieje. Między innymi coś takiego się wydarzyło, że rząd zadecydował o likwidacji C B A, Centralnego Biura Anty-, Antykorupcyjnego. Pan jako dziennikarz z dużym doświadczeniem, no także, także w takich sprawach śledczych powiedziałbym, ma na pewno wyrobione zdanie na ten temat. Proszę powiedzieć, o co tu chodzi? Czy to jest krok w dobrym kierunku? Jak pan to ocenia, że ma być zlikwidowane C B A?
To jest sprawa zupełnie pozbawiona znaczenia, bo proszę zwrócić uwagę, panie redaktorze, że rząd likwiduje C B A, ale w jego miejsce chce powołać Centralne Biuro Zwalczania Korupcji, czyli jedną instytucję zastąpić drugą instytucją. Chodzi o to, chodzi o to, żeby <clears throat> zrobić pewną rewolucję kadrową. Centralne Biuro Antykorupcyjne było uważane za taką policję polityczną PiSu, w związku z czym, <clears throat> w związku z czym rząd chce rozwiązać polity-, policję polityczną PiSu, a powołać w to miejsce swoje włas-, swoją własną. W związku z czym, jak to będzie wyglądało w praktyce? No tak to będzie wyglądało w praktyce, że funkcjonariusze C B A odejdą z pracy, ci funkcjonariusze związani dotychczas z władzą pisowską, a zastąpią ich funkcjonariusze związani z władzą platformerską, prawda? I to tylko tyle.
No, do, no dobrze, dobrze, ale pojawia się zasadnicze pytanie. Skąd oni wezmą te kadry? Ostatnio, wczoraj w wypowiedziach kilku polityka, polityków w Sejmie pojawił się też taki pomysł, żeby przesunąć ca-, całą tą komórkę, którą było C B A, tą instytucję do policji, żeby wchłonęła policja tą aktywność, tą działalność, którą prowadziła C B A. I to może, to może jest jakiś pomysł, który połączy obie funkcje, <laughs> czyli, czyli pozbawienie tej grupy siły sprawczej, tej związanej z Prawem i Sprawiedliwością, a, a z drugiej strony no, odchudzenie administracji. No bo skąd oni wezmą nowych ludzi?
No nie wiem, skąd wezmą nowych ludzi, natomiast tutaj, panie redaktorze, przyczyna tkwi w czym innym. Otóż trzeba sobie zadać pytanie, czego chce rząd? Czy rząd chce walczyć z korupcją, czy rząd chce zlikwidować korupcję, co w ogóle rząd chce zrobić? Bo moim zdaniem walka z korupcją sama w sobie jest zła, bo z korupcją nie trzeba walczyć, korupcję trzeba zlikwidować. I gdyby rząd Tuska rzeczywiście serio myślał o likwidacji korupcji, to zlikwidowałby przyczyny korupcji, prawda? Czyli zlikwidowałby władzę urzędników nad gospodarką, zlikwidowałby miliardy niepotrzebnych przepisów, dziesiątki niepotrzebnych urzędów, czyli te wszystkie okoliczności, które sprawiają, że korupcja kwitnie, bo korupcja to nie jest tak, jak to czasem próbowali przedstawić politycy PiSu z panem Mariuszem Kamińskim na czele, że korupcja to jest, prawda, plaga społeczna, która ma swoje źródło tylko w słabościach ludzkiej natury. Tylko korupcja czasem niestety jest też oliwą, która, która wlewa się w szprychy kulejącej gospodarki, tak można powiedzieć, prawda? Bo przecież gro tych spraw, które robiło, realizowało przez ostatnie lata C B A, to były sprawy zupełnie bez sensu, których w normalnym ustroju w ogóle nie powinno być. No ja pamiętam pierwszą jeszcze operację C B A, którą się pochwaliło, pochwalił rząd PiSu w dwa tysiące szóstym roku, osiemnaście lat temu, prawda? Że zatrzymano w województwie zachodniopomorskim jakichś dwóch strażaków, którzy tam wydawali za łapówki, no śmiesznej, śmiesznej wysokości w ogóle łapówki, wydawali, prawda, <clears throat> certyfikaty dopuszczające jakieś przeciwpożarowe, dopuszczające domy do mieszkania. No to i wtedy wielka hucpa była, znaczy wielka, prawda, yy, wielka tam awantura, wielka afera, wielkie, wielka fanfaronada, jak tutaj walczymy z korupcją. A po prostu wystarczyło zlikwidować konieczność przymus, przymus posiadania tych certyfikatów i w ogóle tej afery korupcyjnej by nie było, prawda? U nas się mówiło, przez, że o wielkiej aferze w Ministerstwie Rolnictwa za czasów Leppera, o jakiejś tam aferze w Ministerstwie Finansów, gdzie, gdzie non-stop wybuchały afery VAT-owskie, gdzie jakichś tam urzędników zatrzymywano, a nie mówi się na przykład nic o y, aferach w Ministerstwie do Spraw Restauracji, Restauracji i Knajp, prawda? A dlaczego się nie mówi? Bo takiego ministerstwa Panu Bogu dziękować nie ma. I w związku z tym, że ono się nie zajmuje rzeczami bez sensu, to nie ma tam korupcji. I gdyby rząd rzeczywiście chciał zlikwidować korupcję, to rząd by wtedy zaczął od likwidacji przyczyn korupcji. Natomiast ten rząd nie chce likwidować korupcji, on chce walczyć z korupcją, bo walka z korupcją daje świetne możliwości gromadzenia kompromatów na przeciwne opcje polityczne.
No i idealistycznie powiedziałbym, że zgadzam się z panem, <laughs> ale, no ale jednak w praktyce świat nie jest doskonały, świat nie jest taki zero-jedynkowy i Centralne Biuro Antykorupcyjne miało pewne sukcesy w związku właśnie z tymi, z walką z mafiami vatowskimi. To były duże oszczędności czy duże wpływy dla Skarbu Państwa, no bo te, te mafie pompowały ów V A T na swoje konta, no i, no i walka z nimi przysparzała Skarbowi Państwa pieniędzy, więc, więc tam były konkrety jednak. No a teraz, kiedy za czasów Platformy, czy czasów Koalicji Obywatelskiej ta walka z mafiami vatowskimi ustała, czy, czy nieco, nieco ma mniejszą skalę, no to, no to znowu powstaje jak upiór z martwych, jak <laughs> feniks z popiołów owa vatowska zmora i, i znowu tu się pojawiają wycieki bardzo poważnych pieniędzy.
To, że nie.
Więc może, może, może tu jest pies pogrzebany, że, że, że Platformie niepotrzebna jest służba, która, no bo się tą mafię vatowską utożsamiało też z jakimś zapleczem Platformy Obywatelskiej.
No nie, panie redaktorze, dlatego że mafia VAT-owska, jak ją pan redaktor nazywa, ona potwierdza słuszność powiedzenia świętej pamięci Stefana Kisielewskiego, że socjalizm to jest ustrój, w którym się bohatersko pokonuje problemy nieznane w żadnym innym ustroju. I mafia VAT-owska nie istnieje w żadnym innym ustroju poza socjalizmem. Przecież skąd się bierze mafia VAT-owska? No mafia VAT-owska bierze się stąd, że z wyłudzania V A T u wskutek tam karuzel VAT-owskich, które są, funkcjonują dzięki tysiącom, dziesiątkom tysięcy głupich, złych przepisów, prawda? I no znowu z mafią VAT-owską no można walczyć bohatersko, pokonując problemy nieznane w żadnym innym ustroju, a można ją po prostu zlikwidować. Wie pan, problem, pro, sposób na likwidację mafii VAT-owskiej jest banalnie prosty. Wystarczy zlikwidować, wystarczy wprowadzić zerowy obrót, zerowy V A T w obrocie między firmami i <clears throat> doliczanie V A T u tylko ostatniemu temu klientowi detalicznemu. Żeby pan miał jasność, ja jestem przeciwnikiem V A T u, bo to jest paskudny podatek, to jest niechrześcijański podatek, niesprawiedliwy podatek i tak dalej. No ale jeżeli już go mamy, to...
To chyba każdy podatek trochę taki jest, wie pan.
to...
Chyba nie ma sprawiedliwych podatków. Tak mi się przynajmniej wydaje.
No, ale ten, ten jest szczególnie niesprawiedliwy i przecież wie pan, całe te me- mechanizmy <coughs> karuzel VAT-owskich polegają na tym, że jedna firma wystawia drugiej firmie fakturę, dolicza V A T, tamta sobie zwraca, et cetera, et cetera. I to już zdecydowanie lepiej, panie redaktorze, zrobić tak, że w obrocie między firmami jest V A T zerowy, czyli się go nie dolicza, nie, doli-, nie odlicza, te, te pieniądze nie wędrują między firmami, tylko po prostu dolicza go ostatnia firma temu tak zwanemu klientowi detalicznemu i nie ma go możliwości wtedy odliczyć i całe, cała przestępczość VAT-owska zniknęłaby jednego dnia. Ale dlaczego tego nie ma? Tego nie ma właśnie dlatego, że nie ma woli politycznej, bo przecież całe te, całe te mechanizmy wyłudzania V A T u, one służą dwóm grupom ludzi, dwóm grupom interesów. Pierwsze to są służby specjalne, które sobie zakładają spółeczki, krzaki i poprzez karuzelę wyciągają pieniądze, czyli kradną. A druga grupa interesu, która na tym korzysta, są doradcy podatkowi wyspecjalizowani w przepisach VAT-owskich, którzy za miliony złotych prowadzą szkolenia, jak ten V A T obchodzi. Więc to jest patologia sama w sobie. No ja tutaj będę mówił innym głosem niż pan, bo ja po, ja po prostu zamiast leczyć jedną patologię drugą, wolę zlikwidować patologię.
Czyli nie, nie budzi pana zbyt wielkich emocji likwidacja C B A, ale czy, ale czy taki sam stosunek ma pan do tego, jak dziś Platforma Obywatelska, czy znowu, tfu, Koalicja Obywatelska rozlicza Prawo i Sprawiedliwość? Mamy ostatnio jakieś chyba przyspieszenie w tej sprawie. Zapadł wyrok, no i będzie tymczasowo aresztowany pan Romanowski, minister oskarżony o to, że miał udział w grupie przestępczej, no właśnie związanej z Funduszem Sprawiedliwości, tak to, tak to nazwie, nazwali śledczy, tak to nazwali prokuratorzy, którzy, którzy sprawę Funduszu Sprawiedliwości niby to badają.
Funkcjonują sprawiedliwości.
No i jak pan en bloc, jako całość ocenia ten proces właśnie rozliczania Prawa i Sprawiedliwości, tych, tych ostatnich działań?
Ja się z tego śmieję, panie redaktorze, bo on jest tak samo aktywny jak rozliczanie Platformy za poprzednich rządów, to znaczy rozliczanie to jest takie hasło, żeby tutaj ten elektorat, który nie cierpi poprzedniej partii, jakoś skanalizować, pokazać, o, to my ich tutaj rozliczymy, tych złodziei, bandytów, łapowników, a potem dochodzi do, do takich scen hucpiarskich, no a to kogoś chcą aresztować, ale nie zdążyli mu uchylić immunitetu tego europejskiego, a to prawda, teraz chcą aresztować pana Romanowskiego, ale pan Romanowski się ukrywa, nikt nie wie, gdzie jest, <laughs> czyli prawda, cała, cały aparat naszego państwa nie może, nie może znaleźć pana Romanowskiego. Nie, no to chucpa jest jedna wielka. Ja oczywiście jestem za tym, żeby rozliczać polityków, ale to nie tak, że jedna opcja rozlicza drugą, tylko to trzeba byłoby po prostu rozliczyć wszystkich, wszystkie rządy, jakie były po osiemdziesiątym dziewiątym roku, tylko to jest takie marzycielstwo, bo przecież nie ma żadnej woli.
No znowu, znowu pan y, przesadza z tym idealizmem. Ja pana pytam o konkrety, bo tutaj dzieją się pewne rzeczy.
Nie.
No jednak kilku tam przedsiębiorców związanych z Mateuszem Morawieckim aresztowano. Yy, aresztowano, jak mówię, też księdza Olszewskiego. No ostatnio wyszedł z więzienia, ale, ale trochę tam posiedział z pół roku. Była też, była też ta sprawa teraz ministra Ziobry i, i zdaje się, że ona znowu trafi na tapetę, więc, więc gonią, gonią ci platformersi swoich poprzedników i, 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 i ciekaw jestem, jak pan ocenia, no jednak pewien wpływ na, na no, taką świadomość obywatelską, na to, jaka jest atmosfera w Polsce.
Nie, no ja się z tego śmieję, panie redaktorze, bo to są sprawy bez znaczenia, które służą tylko temu, żeby odwrócić uwagę publiczną społeczeństwa od spraw, od spraw naprawdę ważnych, prawda? Od tego, że w dobie narastającego zagrożenia wojną nie, jesteśmy państwem zupełnie rozbrojonym, że żadna ekipa nie znalazła pieniędzy na to, żeby zbudować systemy antyrakietowe, yy, prawda? Gdyby teraz Putin chciał ostrzelać Polskę rakietami, to te rakiety by do nas wlatywały po prostu w naszą przestrzeń powietrzną, zupełnie przez nikogo nie niepokojone. No, dramatyczna jest sytuacja finansów państwa, dramatyczna jest sytuacja gospodarcza Polski. Yy, pogłębia się no, coś a la izolacja Polski na arenie międzynarodowej. No, mamy kryzys sądownictwa, prawda? Kryzys w zasadzie wszystkiego. No, tydzień temu ja <clears throat> u siebie na kanale nagłaśniałem informację o tym, że szpitalom zaczyna brakować pieniędzy na poważniejsze, na poważne operacje. I taka hucpa wokół pana Romanowskiego, no to świetnie odwraca uwagę Polaków od tych spraw ważnych, bo zamiast, prawda, być tego, żeby się wściekać na rząd, że, prawda, kradnie, marnuje, niszczy polski potencjał, doprowadza do upadku służby zdrowia, o edukacji nie wspominając, prawda, bo przecież, bo przecież pani Nowacka realizuje teraz największy w historii program deprawacji naszych dzieci, to my się zajmujemy głupotami, czyli tym, że, prawda, policja sobie chodzi po sąsiadach pana Romanowskiego i nie może go znaleźć, a on się gdzieś tam ukrywa. No to bądźmy poważni.
Tu, co do zasady, znowu zgadzam się z panem, ale jednak mam pewną obiekcję. No nie może pan powiedzieć po pół roku spędzonym w więzieniu panu, czy księdzu, przepraszam, Olszewskiemu, że, że, że to jest nic ważnego. No dla niego to jest coś ważnego. A, a jeszcze przytoczę taki przykład gdzieś z zagranicy. Wie pan, myślę o tym czasami w, kate- w takich kategoriach, że pan Netanyahu, przywódca współczesnego Izraela, też ma takie zarzuty bardzo poważne i to, to myślę w kategoriach tutaj analogii do kolejnego kroku, który może się wydarzać po tych kabaretowych, jak pan to nazwał, rozliczeniach z Prawem i Sprawiedliwością. I on wywołał wielką wojnę. I on różne działania podejmuje okropne, niebywałe w historii nawet takiego agresywnego państwa jak Izrael. Dlatego, jak potwierdza wielu komentatorów, że jeśli przestanie być premierem i zakończy się wojna, to on trafi do więzienia. Więc, więc te rozliczenia w czas z, z różnymi politykami może jakiś sens jednak mają. No bo wie pan, bo no podaję przykład tego Izraela.
Nie, oczywiście.
To oczywiście proportion gardée, nie takie sprawy i, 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 i zgadzam się z panem, że, że, że w wydaniu Platformy te rozliczenia to jest czysty kabaret.
To
Też się z tego śmieję, ale, no ale wie pan, ale jednak um, zwróćmy uwagę, że to, że to dla pewnej czystości życia publicznego ma fundamentalne znaczenie, żeby, żeby tu nie było jakichś wątpliwości, prawda?
ma, wie pan, ja oczywiście jestem za tym, żeby, żeby polityków rozliczać z tego, co robią, żeby ich karać za złodziejstwo, za korupcję, za głupotę, prawda, za zdradę stanu. To, to bez dwóch zdań, tylko tego my jako po-, Polacy nasz, naszym ustrojem, no jeszcze mówię to z przykrością, no ale nie jest, nie, nie, nie dojrzeliśmy do tego, bo u nas mamy trwający już prawie trzydzieści lat teatr dwóch aktorów i podział Polaków na, prawda, zwolenników jedynie słusznych dzierżawców monopolu na patriotyzm i, i jedynie słusznych dzierżawców monopolu na europejskość. I tutaj to, to nie ma żadnej woli politycznej tak naprawdę do rozliczania kogokolwiek, bo przecież pierwsza zasada Konstytucji Republiki Okrągłego Stołu mówi, wy nie ruszacie naszych, my nie ruszamy waszych. Tak było, tak jest i niestety tak będzie, wszystko na to wskazuje. Więc ja oczywiście chciałbym bardzo, żeby politycy byli rozliczeni, żebyśmy Tuska rozliczyli za Smoleńsk, prawda? Żebyśmy rozliczyli wszystkie te złodziejstwa, jakie, jakie miały miejsce, tylko no nie ma ani woli politycznej, żeby to zrobić, ani ciała, które miałoby to zrobić, ani ludzi, którzy by mieli tego dokonać.
A y, a propos, widział pan, w jaki sposób potraktowano pana Macierewicza? I, i, i też w jaki sposób on zaistniał na tej pikiecie, prawda, związanej z miesięcznicą tragedii smoleńskiej, kiedy to tam kopnął tego, tego niosącego wieniec chyba kodziarza jakiegoś. Jak, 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 pan to, jak pan to ocenia? No,
Poziom właśnie naszej klasy politycznej. No mnie to, mnie to nie dziwi, mnie to nie zaskakuje, mnie to po prostu żenuje. No. I dlatego potem jak...
No bo to, taka postać jak pan Macierewicz, członie, członek K O R, członek, on jeszcze chyba był w Robcio, wielka legenda, która, która dziś w wieku bodaj osiemdziesięciu lat ugania się za jakimś żulikiem i, i kopie go, żeby, żeby ten jakiegoś no, niestosownego, to prawda, skandalicznego jednak wieńca, no po prostu wieńca gdzieś tam nie posadowił. Na, mnie to zaszokowało. A, a, potem, a potem okazuje się, że policja zamyka go, czy, czy zatrzymuje, przepraszam, zatrzymuje pana Macierewicza za to, że ma nagle sobie przypomnieli jakieś problemy z prawem jazdy. To, to nie, niebywała historia, <laughs> prawda?
Wie pan, no to jest kwestia właśnie tego, jaki jest format intelektualny i moralny naszej klasy politycznej. <clears throat> Ja się zgadzam z tym, że w Polsce prawo drogowe jest złe, że jest za bardzo restrykcyjne, że ta polityka punktów karnych, odbierania kierowcom praw jazdy jest absurdalna zupełnie. No ale ona taka jest dla wszystkich, prawda? I teraz nie może być tak, że jeden, że jeden człowiek, wie pan, ja też kiedyś straciłem prawo jazdy, musiałem sobie robić jeszcze raz egzamin, co oczywiście było zupełnie bez sensu, to była tylko strata czasu i pieniędzy. I to trzeba zmienić, to jest prawda, no ale to po pierwsze pan Macierewicz jako poseł ma narzędzia, żeby przynajmniej próbować to zmienić. Po drugie, jeżeli on <clears throat> w tak ostentacyjny sposób lekceważy prawo, no to on niestety się stawia ponad prawem. On powinien powiedzieć: dobrze, są takie, takie realia, jakie są, straciłem prawo jazdy, trudno, będę jeździł tramwajem albo zrobię sobie jeszcze raz prawo jazdy i tak dalej. No.
To, to prawda, to rzeczywiście rzecz na, na poziomie piaskownicy.
Czy każdego z nas...
Na koniec, bo nasz, nasz czas już mija, mam jeszcze do pana jedno pytanie. Może pan odpowie mi na nie merytorycznie, bo różnych polityków, ludzi mediów indaguje zawsze o to samo. Dziś w tej rozmowie wspomniał pan o, o tym po, podziale dipolarnym, że, że tu mamy tych zwolenników Prawa i Sprawiedliwości, tutaj Platformy, że ten podział się cementuje. Ale jaki pan ma pomysł na to, żeby nowa siła, żeby nowa jakość zagościła w polskiej polityce, w polskim życiu publicznym? Jak to zrobić w sytuacji tak silnej indoktrynacji, takiego walca, który, który w obie strony jeździ po naszym kraju?
To
Jak, jak to zrobić, żeby, żeby nagle odrodziła się jakaś, jakaś racjonalna, daj Boże, konserwatywno-prawicowa siła, która miałaby jakiś wpływ na władzę?
To trzeba po prostu czasu, bo trzeba poczekać, aż te tendencje, które mają...
trzydzieści lat już to trwa. trzydzieści lat już trwa.
Ale to tak, ale to, to jest tendencja, która się rozwija pozytywnie, a nie neg-, a nie negatywnie, bo przecież gdybyśmy sięgnęli nie trzydzieści, jak pan mówi, ale no powiedzmy siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt lat do tyłu, to przecież, panie redaktorze, osiemdziesiąt lat temu, no, w grudniu czterdziestego czwartego roku, kiedy się kończyła wojna, Polska była zrujnowana, weszła w okres stalinowski, gdzie ten żywioł patriotyczny, który jeszcze nie, nie, nie został zamordowany tam w, w Katyniu czy w niemieckich obozach, ścigało, ścigało U B, prawda? Że ten patriotyzm wszedł zupełnie do podziemia, on się ukrywał. Potem z każdą odwilżą komuniz-, w czasie komunizmu on gdzieś tam zaczynał się pokazywać, bo przecież w latach pięćdziesiątych mamy już kluby Krzywego Koła, mamy kluby inteligencji katolickiej, potem w latach sześćdziesiątych mamy już jakieś spowolnienie tej takiej chamskiej, agresywnej, antykościelnej polityki, którą prowadzili Bierut i Gomułka. Potem w latach siedemdziesiątych znowu gdzieś ten patriotyczny żywioł się odtworzył, co było widoczne w Radomiu, w Ursusie podczas strajków, przy powołaniu K P N-u, KOR-u, prawda, potem wolnych związków zawodowych. No potem ten nacisk tych sił patriotycznych był już taki, że, że trzeba było <clears throat> albo wprowadzić stan wojenny, albo zbudować nową Polskę. I tutaj generałowie się dogadali na operację Okrągły Stół, zdecydowali się, prawda? I, o, i z każdym, wraz z upływem czasu te środowiska, o których pan mówi, konserwatywno-patriotyczne, gdzieś tam mają coraz więcej do powiedzenia, bo niech pan zwróci uwagę na to, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku po raz pierwszy zdobyła y, miejsca w Sejmie faktycznie jedyna, jak, jak na mapie politycznej, y, opcja patriotowo, patriotyczno-narodowa, czyli Konfederacja, prawda? Teraz konfederatów jest w Sejmie już osiemnastu. Mamy od zeszłego roku czterech konfederatów w Europarlamencie, prawda? I to jest pewien proces, który trwa, tak samo jak, panie redaktorze, Marsz Niepodległości, prawda? Pamiętamy, jak się Marsz Niepodległości rozwijał, jakie tam były awantury, oskarżania o faszyzm i tak dalej. A w tym roku, proszę, prawie dwieście tysięcy polskich patriotów i to zarówno tych, powiedzmy, czerpiących z dziedzictwa endeckiego, jak, jak konfederackie czy narodowe środowiska, jak też ci bardziej chadecy od Witka Gadowskiego i Wojtka Sumlińskiego. I to jest proces, który trwa. My tego procesu nie, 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 prze, nie, nie przyspieszymy, bo jego się nie da przyspieszyć, ale to jest proces, który ja zauważam, to jest proces, który trwa i proces, który naprawdę ma perspektywę, bo gdzieś tam tego, w tym pokolenia moje i młodsze, to są już pokolenia, panie redaktorze, z których będą przyszłe elity wyrastać. I to jest bardzo, bardzo, bardzo pozytywne. I to, to że pan mówi trzydzieści lat, no to trzydzieści lat to w perspektywie historii to naprawdę nie jest dużo.
I Nowacka nam tego nie schrzani.
To myślę, że nie, bo jednak, wie pan, zawsze gdzieś tam w wszystkich atak atakach na polskość, teraz te ataki są rzeczywiście największe w historii, jednak Polak potrafił, Polak był silniejszy, Polak był sprytniejszy. Myślę, że, myślę, że ten żywioł patriotyczny jakoś sobie z tym poradzi. Szkoda mi tych milionów dzieci, prawda, deprawowanych, to jasne, ale, ale myślę, że gdzieś tam ten żywioł patriotyczny jednak przetrwa.
Dałby Bóg, pan dostrzega, że ta siła tężeje. Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję. Gościem Publicystyka T V był pan redaktor Leszek Szymowski, któremu bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. A państwa dziękuję, a państwa proszę o zostanie z naszą stacją.
Dziękuję bardzo, kłaniam się.